Witam Was, kochani. Kręcę ten film dzisiaj, ponieważ no, napędzamy dalej dla Bidula. Jestem po rozmowie z dyrektorem Domu Dziecka w Bierutowie. Kolejny raz dziękował Wam wszystkim w imieniu dzieci za zbiórkę odzieży używanej oraz o, za zorganizowanie i przeprowadzenie akcji Paczka dla dzieciaczka. Tak jak wspominałem wcześniej, wszystkie dzieci z-, otrzymały prezenty, które zakupiliście. W stu procentach były trafione, nie było żadnych zwrotów, wszystkie dzieci były zadowolone. Natomiast no, z panem dyrektorem rozmawialiśmy o bieżących potrzebach. No i tak jak już wspominał wcześniej, największy problem w domu dziecka jest ze środ-, z środkami czystości, ogólnie z chemią, z wszelkiego rodzaju szamponami, kosmetykami. To mają bardzo na dużym deficycie. Brakuje również bielizny, która się bardzo szybko zużywa, skarpetek, majtek dla dzieci, tych małych i tych większych. Wobec tego ruszamy dalej z pomocą dla Bierutowa, napędzamy dla nich w dalszym ciągu i organizujemy akcję o kryptonimie Łączy nas chemia, czyli będziemy gromadzić środki tak, żebyśmy mogli za te pieniądze kupić wszystko, co potrzebują. W tym celu organizuję zrzutkę środków finansowych na stronie zrzutka kropka p l. Link do tej zrzutki będzie na dole pod tym filmikiem. No i kochani, liczę na Waszą pomoc i na to, że się zaangaż-, zaangażujecie i że ta trzecia już akcja charytatywna dla Bierutowa zakończy się podobnie jak poprzednie dwie, czyli niewątpliwym sukcesem. Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że jeszcze przed Mikołajem uda się zakupić to, co potrzebują. No i działamy. Zapraszam wszystkich do pomocy.